Witajcie na WegeTubie. Dzisiaj sezonowy przepis na to, co właśnie teraz akurat u mnie jest w sezonie. Szparagi w pesto z czosnku niedźwiedziego. Zaczynamy. Dzisiaj zrobimy wspaniałe szparagi z grilla, do tego pesto z czosnku niedźwiedziego, a wszystkie składniki znajdziecie w opisie pod filmem. Mamy fantastyczny okres, kiedy czosnek niedźwiedzi jest dostępny. To są takie zielone listki o lekkim, delikatnej nucie właśnie czosnkowej. Jeżeli nie jesteście w stanie dostać tych listków, zróbcie pesto spokojnie z innych młodych liści. Może być szpinak, rukola, bazylia, cokolwiek, ale jeżeli naprawdę macie możliwość poszukania tych listków, zróbcie to, zobaczycie, jak wspaniale smakują. A ja zacznę od blanszowania ich, ponieważ każde pesto dłużej nam się przetrzyma w lodówce, dłużej zatrzyma się jego intensywnie zielony kolor, jeżeli listki zblanszujemy w osolonej wodzie. I teraz może na dwie porcje, żeby nie spadła temperatura, chodzi naprawdę o dużą temperaturę i o szybkie działanie, więc nie mogę sobie pozwolić na to, aby tutaj nagle woda stała się taką sześćdziesięciostopniową. Dosłownie zobaczcie, dziesięć sekund nie minęło, czosnek zblanszowany. Wyławiam i przekładam do zimnej wody, najlepiej z lodem. To od razu hartuje ten proces, czy, czy tak naprawdę zatrzymuje proces gotowania i mamy pewność, że nie przygotujemy na śmierć tych wspaniałych, aromatycznych, zielonych listków. Czosnek niedźwiedzi mamy już zahartowany. Teraz musimy odcisnąć jak najwięcej tej wody, ponieważ nie chcemy, aby pesto było wodniste. Zobaczcie, jak intensywnie zielony jest ten kolor i on dokładnie taki już się zachowa w pesto, które zrobimy. I takie pesto, jeżeli zostawimy w słoiczku, przykryjemy warstwą oliwy, tak żeby nic z tego pesto nie wystawało, nie miało kontaktu z powietrzem, takie pesto spokojnie wytrzyma nam nawet miesiąc czasu w lodówce. Bierzemy szparagi i jak dowiedzieć się, kiedy, czy raczej w którym fragmencie ona jest dobra, ponieważ ma takie bardzo zdrewniałe tutaj końcówki, które absolutnie nie byłyby apetyczne, gdybyśmy je chcieli zjeść. Dlatego przy jedzeniu, przygotowywaniu szparagów ważne jest, żebyśmy oddzielili tą część starą od nowej i robimy to w ten sposób, że po prostu łapiemy szparaga w ten sposób i odła próbujemy przełamać i mniej więcej one powinny w tym samym albo troszkę innym fragmencie nam się po prostu złamać, więc jedziemy tak z każdym szparagiem. Biorę szparagi, delikatnie je solę. Jedna duża szczypta powinna wystarczyć. Odrobina dobrej jakości oliwy.
I teraz wszystko należy tak pomieszać, żeby każdy tutaj element szparaga został obtoczony dokładnie w oliwie. Przekładam szparagi, układam je i tutaj nie będziemy ich naprawdę poruszać zbyt dużo. Chodzi o to, żeby szparagi usmażyły się z jednej i z drugiej strony po tym samym mniej więcej okresie, czy przez ten sam okres czasu. Ja teraz zmniejszę trochę ogień i pozostawię około dwóch minut, góra trzech, na jednej stronie, przewrócę je i będziemy smażyć, czy raczej grillować na drugiej stronie. E, I teraz taki też e, sprzedam Wam fajny pomysł, sposób na zrobienie grzanek właśnie do e, szparagów. Położymy je teraz bezpośrednio na szparagi, one przesiągną tym aromatem dymu. Wkładam na patelnię i mogę nawet wtedy dobrze je przycisnąć, one dostaną takiej ładnej e, krateczki właśnie od patelni. Teraz przygotowuję pesto. Trzeba e, to nasze zblanszowane, e, te nasze zblanszowane listki delikatnie przesiekać, żeby łatwiej było je zmielić blenderowi. Kładziemy właśnie listki naszego czosnku, orzechy laskowe. Tu znowu dowolność jest po Waszej stronie. Jeżeli nie macie takich orzechów, użyjcie innych prażonych, może migdałów, może orzechów włoskich, ale myślę, że to połączenie jest naprawdę udane. Oliwa extra virgin, płatki drożdżowe, które dodadzą lekko serowego, a la parmezanowego smaku, sól, pieprz i odrobinkę, dosłownie pół ząbka czosnku. I to zaraz będziemy blendować. I słuchajcie, wystarczy. Zobaczcie mniej więcej, jakie fragmenty pozostawiłem. Niektórzy blendują pesto kompletnie gładko, a ja właśnie lubię, jak takie troszkę kawałeczki większe pozostaną. Wtedy jest ciekawsza ta struktura. Przekładam do słoiczka. A jeżeli chcecie zachować właśnie takie pesto na później, musicie przykryć je delikatnie warstwą oliwy, tak jak wcześniej wspominałem, żeby nie dochodziło do kontaktu z powietrzem w tego właściwego pesto.
Szparagi są już gotowe i zgrillowane szparagi lądują właśnie w tej samej misie. Teraz na gorącej patelni z powrotem układam chlebek, tak żeby troszeczkę się nam tutaj zarumienił, troszkę nam stał się taki chrupki i już bez gazu odstawiam na chwilkę do momentu, aż wykończymy danie. I tak, część tego pesto, bo ta ilość pesto naprawdę wystarczy na kilka dań szparagowych, a część po prostu pokrywam tutaj jedną taką wielką łychę daję do właśnie tej miski ze szparagami. I teraz należy wszystko dokładnie wymieszać. Zobaczcie, piękny, zielony, intensywny kolor szparagów, podbity tą niesamowitą zielenią pesto. Nadszedł czas na wydanie naszego dania. Bierzemy grzaneczkę i układamy szparagi. Wszystko ląduje tutaj na tej pysznej grzance. Biorę też kilka orzechów laskowych, tak żeby wzmocnić dodatkowy smak właśnie orzecha laskowego, który jest już w pesto. I musimy je delikatnie skruszyć. Płaską stroną noża delikatnie miażdżę. Posypuję szparagi. Posypuję odrobiną płatków drożdżowych, żeby wzmocnić ten taki ala parmezanowy efekt. Czas spróbować, jak smakują nasze grillowane szparagi w pesto z czosnku niedźwiedziego. Mm. Niesamowite takie szparagi z patelni, a jak z grilla. No i to pesto. Naprawdę cały rok czekam na właśnie ten okres, kiedy mogę dostać e, czosnek niedźwiedzi. Orzechy laskowe fajnie podkręcają, naprawdę ekstra danie. Zróbcie je jak najszybciej, żeby nie zmarnować okazji na właśnie czosnek niedźwiedzi. Dajcie suba, skomentujcie, jak Wam smakowało. No i cóż, do zobaczenia przy kolejnym roślinnym przepisie WegeTuby. Cześć!